Witajcie duchy, z tej strony Spichris. W dzisiejszym odcinku co nieco o tym, co nas czeka w najbliższej przyszłości, chociaż może nie do końca takiej najbliższej, jeśli oczywiście chodzi o Breakpointa. Tutaj wydawca wystosował takie jakby oświadczenie, co planuje, idąc tak jakby z grą naprzód, co tam zaplanował, co, co jest w planach, co, że w ogóle to nas słucha, że dla niego jest ważne to, co my mówimy, że stara się brać to pod uwagę, planując rozwój gry. Inaczej mówiąc, taka standardowa, standardowy bełkot i papka, którą każdy <laughs> producent, wydawca wciska graczom, a przynajmniej taki był początek tutaj. Następnie jest omówienie stanu technicznego gry, który, jak się domyślacie, no idealny to nie jest. Ja zresztą tutaj już nieraz wspominałem, że właściwie dostaliśmy produkt w wersji beta, który został wydany jakieś pół roku za wcześnie. I myślę, że większość z Was się z tym zgodzi, jeśli nie wszyscy. W patchu jeden zero dwa, w łatce jeden zero dwa, część z tych błędów, które się, które w grze występowały, zostało naprawione. Jak wiecie, nie wszystkie. Teraz będą się skupiać właśnie na, na poprawieniu kolejnych, czyli w łatce jeden zero trzy, która pojawi się gdzieś w połowie listopada. Zostanie, zostaną kolejne poprawki wprowadzone w wielu aspektach. Oczywiście to jakieś tam najważniejsze wymienili, czyli w dronach, szybkostrzelności, blokowaniu się kursora, w zakończeniach misji. Natomiast w jeden zero trzy jeden, który pojawi się gdzieś pod koniec listopada, pojawią się kolejne usprawnienia i kolejne poprawki tutaj, które najczęściej zostały zgłaszane przez właśnie społeczność graczy. Co ciekawe, nie ma tutaj na przykład nic na temat kupna, sprzedaży, jakiejś tam w ogóle systemu tutaj zarabiania, wydawania, no ale to, może, to można powiedzieć uwzględnione zostało troszeczkę dalej. Co z kontentem, co z zawartością w grze w najbliższym czasie? Najbliższy jakiś taki większy dodatek, który dostaniemy, czyli pierwszy rajd, zostanie wypuszczony dopiero w, pa- w grudniu. Chciałem powiedzieć w październiku, <laughs> kurde, przyszłego roku. Ale nie, to, to, to drugi chyba rajd już wtedy będzie. Chociaż wtedy już to tak <laughs> dumnie, dumnie zabrzmiało. W grudniu, oczywiście w grudniu. Tylko że nawet nie podali kiedy, czy na początku, czy w środ- w środku tego grudnia, czy na przykład na święta, więc na rajd jeszcze długo poczekamy. Natomiast wydarzenie, które tutaj było też zapowiadane, Terminator, zostanie udostępnione krótko po. Ja liczyłem na to, że ten Terminator zostanie udostępniony na Halloween, ale wygląda na to, że na Halloween nic takiego nie będzie, więc cały miesiąc praktycznie bez jakiejkolwiek dodatkowej zawartości. Możemy co najwyżej misje frakcyjne powtarzać. Rajd obiecują w grudniu, powiedzmy, że im się uda, i Terminator dopiero po, po tym rajdzie, więc najbliższy miesiąc zapowiada się dosyć sucho. Nic się nie pojawi. I właśnie to, co mówiłem tu o tej ekonomii, że, że będzie później, pracują nad, nad, nad tą ekonomią, że wiele krytyki się tutaj wylało na temat tej ekonomii. No zobaczymy, co tam, co tam się pojawi. Wielu graczy też narzeka na to, że nie ma towarzyszy sterowanych przez sztuczną inteligencję. Obiecali na E trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli w tym roku na E trzy, obiecali, że coś takiego się pojawi, że zostanie dodane. Pracują nad tym i jak tylko coś będą więcej wiedzieć, to nas poinformują, więc nawet nie ma przewidywanego czasu, kiedy coś takiego zostanie dodane. Tutaj wolność wyboru, czyli o tym, że niektóre jakieś tam rzeczy, które dokonali, wywołują różne reakcje graczy, też nad tym pracują. No, innymi słowy, tak podsumowując, i wiedzą o tym, że jest masa roboty do wykonania, że gra tak naprawdę wyszła właśnie za wcześnie, zdają sobie z tego sprawę i powiedzmy, można powiedzieć, że nawet przepraszają, że tak się stało, ale co to zmienia dla nas, dla, dla graczy? Praktycznie nic to nie zmienia. No. Po raz kolejny dostajemy produkt, który do, do produktu pełnowartościowego no, sporo mu brakuje, nie oszukujmy się. Ja też oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że gra nie jest idealna. Zapewnia naprawdę sporo rozrywki, na pewno więcej niż ostatni kod, który dla <laughs> takiego pojedynczego gracza, jeśli nie licząc P V P, to nie wiem ile tam było, trzy, trzy godziny yy, <laughs> misji fabularnych. No to tutaj troszeczkę mamy więcej, tutaj troszeczkę mamy więcej, wbrew yy, jakimś tam pogłoskom krążącym w sieci, tutaj jest tego dużo, dużo, dużo więcej. Ja mam przegranych chyba ponad już sto godzin, tak mi się coś wydaje w tej grze, więc troszeczkę mi tutaj to zajęło. No ale właśnie skończył się ten content i niestety przez listopad no nic nowego się nie pojawia. Właściwie zostają tylko misje frakcyjne, jeśli jeszcze nie mamy ich zrobionych, i P V P. Oczywiście mam nadzieję, że dotrzymają tym razem tych terminów, chociaż jak wiecie, z tym też jest różnie i Zobaczymy tak naprawdę, kiedy ten rajd i kiedy ten Terminator się pojawi. Przypomnę jeszcze tylko, że grudzień, planowany termin rajdu, zaraz po nim Terminator. To tyle z mojej strony. Do usłyszenia i do spotkania w grze pewnie w grudniu. Hej!